Identyfikator podmiotu S C P P L zero czterdzieści sześć. Klasa podmiotu keter. Specjalne czynności przechowawcze. S C P P L zero czterdzieści sześć zabezpieczony jest w niestandardowej jednostce przechowawczej cztery metry na trzy metry na trzy metry na zewnątrz strefy przechowawczej siedemdziesiątej dziewiątej. Przechowalnię obiektu z jej przedsionkiem łączy zygzakowaty korytarz. Nad obiektem zainstalowane są cztery węże, mogące w razie potrzeby spryskiwać obiekt czterema strumieniami wody pod wysokim ciśnieniem. Naokoło obiektu znajdują się zapadki umożliwiające, podczas uruchomionego systemu węży, transportowanie instancji obiektu do przedsionka. Na zewnątrz przechowalni całodobową służbę pełni dwóch pracowników ochrony z upoważnieniem poziomu drugiego, a wewnątrz jeden strażnik z upoważnieniem poziomu drugiego. W razie przypadkowego uszkodzenia przechowalni należy uruchomić system węży i wykorzystać dostępnych pracowników klasy D do odbudowania jednostki przechowawczej pod kierownictwem specjalisty do spraw przechowywania. W razie ataku strażnicy zobowiązani są uruchomić alarm drugiego stopnia i w oczekiwaniu na przybycie operatorów sił reagowania odpierać ataki wroga. Badania oraz testy przeprowadzone mogą być wyłącznie pod kierownictwem pracownika naukowego co najmniej klasy B z upoważnieniem poziomu czwartego, którego plany względem obiektu muszą zostać zrewidowane przez specjalistę do spraw przechowywania, doktor inżynier i zatwierdzone przez menadżera projektu, profesora doktora habilitowanego inżyniera. Propozycje prób neutralizacji obiektu powinny być przekazywane bezpośrednio menedżerowi projektu. Opis. S C P P L zero czterdzieści sześć to artefakt mogący emitować białą wiązkę laserową o właściwościach anomalnych. Jako że podmiot został uruchomiony zaraz po zabezpieczeniu przechowalni, nie zdołano poddać go wymaganej analizie szczegółowej. Powyższa, przedstawiająca obiekt fotografia w pełni egzemplifikuje stan posiadanej przez Fundację wiedzy na temat jego wyglądu fizycznego. S C P P L zero czterdzieści sześć kieruje wiązkę laserową na każdy poruszający się obiekt w jego otoczeniu, mogąc obrócić się na przestrzeni kąta pełnego, dokonując w ten sposób restrukturyzacji obiektów do postaci tworów oznaczanych jako S C P P L zero czterdzieści sześć X. Emisji wiązki laserowej towarzyszy odgłos zassania powietrza przez obiekt, co stanowi podstawę hipotezy, iż wewnątrz obiektu panuje ciśnienie ujemne. Nie zdołano jednak rozpoznać elementów pompujących powietrze. Czas reakcji podmiotu to około dwieście pięćdziesiąt mikrosekund. Jak dotąd nie zidentyfikowano materiałów, których obiekt nie zdołałby zrestrukturyzować. Szkło i powierzchnie lustrzane mogą odbijać wiązkę, jednocześnie przechodząc restrukturyzację. Obiekt wydaje się nie wymagać zasilania, a ponadto jest praktycznie niezniszczalny. Szczegóły w próbie neutralizacji dziewięćdziesiąt dwa. Restrukturyzacja przebiega w ułamku sekundy. Poniżej znajduje się daleko idący opis opracowany metodą dedukcji na podstawie informacji pozyskanych w trakcie eksperymentów zero czterdzieści sześć E dwanaście do czternaście.
Zagięcie największej powierzchni w kulę o średnicy około dziesięć centymetrów. Kula jest skrajnie elastyczna i możliwa do rozcięcia przy użyciu noża. Po otworzeniu największa powierzchnia obumrze, tak samo jak znajdujące się w jej środku organizmy. Mutacja bakterii znajdujących się na największej powierzchni. Wytworzenie się odrębnej od świata biosfery w środku tworu. Obiekt został nadesłany pocztą przez anonimowego nadawcę w roku dwa tysiące ósmym. Przypadkowo uruchomił go młodszy chorąży, agent polowy klasy E, który podmiot odbierał. Według jego oświadczenia na spodzie podmiotu znajduje się instrukcja użytkowania. Obecnie niemożliwe jest potwierdzenie tego. Próba neutralizacji dziewięćdziesiąt dwa. Sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku. Pod zewnętrzną stronę wschodniej ściany przechowalni podłożono ładunki wybuchowe mające zneutralizować obiekt. W momencie detonacji, kiedy fala uderzeniowa zburzyła wschodnią ścianę przechowalni, S C P P L zero czterdzieści sześć, z prędkością najprawdopodobniej porównywalnej ze świetlną, zdołał w ciągu mniej niż jednej sekundy skierować wiązkę lasera na każdy lecący w jego kierunku obiekt. Gruz, pył i tak dalej. Sama fala uderzeniowa zdołała obiekt wyrzucić trzysta dwadzieścia cztery metry za oryginalną jednostkę przechowawczą. Podmiot w tym samym czasie restrukturyzował znajdujące się najbliżej obiekty, przez które następnie przelatywał. Zderzenie S C P P L zero czterdzieści sześć z Ziemią było nadzwyczaj łagodne, gdyż kilka sekund przed uderzeniem w nią zdołał tysiące kamyków i źdźbeł trawy zrestrukturyzować, co zamortyzowało jego upadek. Po drugiej stronie ładunków wybuchowych zniszczenia były, jak przewidywano, katastroficzne dla całego północnego sektora strefy przechowawczej. Od czasu próby neutralizacji obiektu za pomocą eksplozji S C P P L zero czterdzieści sześć co nieokreślony przedział czasu kieruje swą wiązkę na losowe obiekty w otoczeniu, dokonując ich restrukturyzacji. W rezultacie podmiot oznaczony został jako keter, a wokół dziury, w której wylądował, wzniesiono nową jednostkę przechowawczą przy wykorzystaniu strumieni wody jako zasłony. Po konstrukcji nowej przechowalni pozyskano ponad trzydzieści tysięcy pięćset tworów. Wszystkie oprócz pięćdziesięciu zostały zlikwidowane. Eksperyment zero czterdzieści sześć E dwanaście. Celem było zbadanie, co stanie się z człowiekiem, który zagięty zostanie do postaci tworu S C P P L zero czterdzieści sześć X. D sto dwanaście, dwudziestoczteroletni mężczyzna, został rozebrany do naga, a na głowę założona została mu maska, która miała umożliwić komunikację z doktor nadzorującym przebieg eksperymentu. Nominalnym planem końcowym była terminacja tworu po zakończeniu testu. D sto dwanaście wchodzi do przedsionka nowej przechowalni S C P P L zero czterdzieści sześć. Śluza za nim zostaje zamknięta.
A teraz idź prosto, tym zakręconym korytarzem naprzeciwko. Wygląda, jakbyście co chwilę tu coś zmieniali. W ogóle pierwszy raz widzę u was tak prowizorycznie zabezpieczony obiekt. Nie zatrzymuj się. D sto dwanaście wchodzi w korytarz. Słychać odgłos emisji lasera S C P P L zero czterdzieści sześć. D sto dwanaście, słyszysz mnie? Słychać uderzenie piorunu. Po siedemnastu sekundach słyszalne są intensywne opady deszczu. Na zewnątrz placówki panuje niezmiennie słoneczna pogoda. Doktorze? D sto dwanaście? Co się stało? Od tej pory nie słychać już słów D sto dwanaście. Przez następne pięć godzin, czyli oczekiwany czas działania maski komunikacyjnej D sto dwanaście, słychać nieprzerwane opady deszczu. Na piętnaście sekund przed zakończeniem nagrania słyszalny jest odgłos przesuwania czegoś ciężkiego po trawie. S C P P L zero czterdzieści sześć siedem dwa sześć został zneutralizowany. Eksperyment zero czterdzieści sześć E trzynaście. Celem było zbadanie, co stanie się z człowiekiem, który będzie znajdował się na materiale przeznaczonym do zagięcia przez obiekt, do postaci tworu S C P P L zero czterdzieści sześć X. D sto siedemnaście, dwudziestodziewięcioletnia kobieta, nałożyła na siebie kombinezon do pracy w warunkach wysokich temperatur, a na głowę założona została jej maska, która miała umożliwić komunikację z doktorem nadzorującym przebieg eksperymentu. Nominalnym planem była terminacja tworu po zakończeniu testu. D sto siedemnaście weszło do zakręconego korytarza prowadzącego do obiektu. Słyszalna była emisja wiązki laserowej przez artefakt. D sto siedemnaście, opisz, gdzie jesteś. Ach, ała! Ech, chyba mam, chyba mam skręconą kostkę. D sto siedemnaście, po powrocie zajmą się tym lekarze. A teraz opisz, gdzie się znajdujesz. E, w srebrnym pok... O, kurwa. Na jakiejś łące. Cała w srebrze. E, słońce właśnie wschodzi, ale wszystko jest srebrne. Widzisz jakiekolwiek formy życia? Gorąco, zabierzcie mnie stąd! Odpowiedz na pytanie. Coś się rusza daleko, jakby robaki duże. Bakterie. Opisz je. Asystent przynosi S C P P L zero czterdzieści sześć siedem dwa siedem. No, jak dżdżownice. O kurwa, chyba mnie czują. Czy... A teraz ziemia się zatrzęsła. Są coraz bliżej. Ej! Coś jeszcze? O Boże, tu są in... Taka pluskwa rzuciła się za jednym. Mhm. Koniec eksperymentu.